Wpadłem na polską premierę Motorola Edge siedemdziesiąt i powiem więcej, zabieram ją do domu w celu przetestowania. To bezpośrednia odpowiedź na trend ultra smukłych smartfonów. Mamy tu smukłą obudowę o grubości pięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć milimetra przy śmiesznie niskiej wadze stu pięćdziesięciu dziewięciu gramów. Mało tego, ten maluszek jest naprawdę odporny. Mamy certyfikat wojskowy M I L S T D osiemset dziesięć H i I P sześćdziesiąt dziewięć. Telefon jest niebywale wygodny i w moim odczuciu w tej kwestii przewyższa to, co oferuje bezpośrednia konkurencja. Nad wydajnością Androida szesnaście czuwa Snapdragon siedem generacji czwartej, dwanaście gigabajtów RAM i pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na dane. Baterię o pojemności cztery tysiące osiemset miliamperogodzin naładujemy zarówno przewodowo, mocą sześćdziesięciu ośmiu watów, jak i bezprzewodowo mocą piętnastu watów. Za zdjęcia odpowiada pięćdziesięciomegapikselowa kamera główna, pięćdziesięciomegapikselowy ultraszeroki kąt i uwaga, kamerka do selfie, również pięćdziesiąt megapikseli. Ekran, proszę bardzo, Extreme AMOLED o przekątnej sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala, zgodność z H D R dziesięć plus. Cena to trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale spokojnie. Na start możemy odebrać zestaw przedsprzedażowy o wartości tysiąc sto złotych. Znajdziemy w nim ładowarkę sześćdziesiąt osiem watów, słuchawki Moto Buds Loop i zegarek Moto Watch Fit. Czy warto? Odpowiedź w pełnej recenzji.